Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj nagrody na naszym koncie i zobaczymy, czy coś ciekawego poleci. Moi drodzy, w momencie jak oglądacie ten odcinek, to oczywiście leci transmisja na Kicku i tam gramy FUT Champions na naszym drugim koncie i mnóstwo paczuszek otwieramy i totalny, totalny grind. My zaczynamy panią Rolfo, ale spokojnie, bo jeszcze jedna paczuszka i zobaczymy, czy w drugiej paczce będzie nieco lepiej. Może chociaż podwójny walkout. Widzę jakaś pani Eneczka, Polka, pani Ewa Pajor, pani Ewa Pajor. No i tutaj jest podwójny walkout. No i tak można zaczynać. Tak można zaczynać. Pani Pajor plus, a może Robercik i... Nie, nie, nie. Koleżanki. Koleżanki Ewa Pajor i Irena Paredes 8887, więc taki start mi się podoba. Jeszcze dwa informy. Let's go, startujemy. Dobra, jedziemy. 14 razy 8 3 plus i od razu zaczynamy kartą urodzinową. Napastnik Portugalia. No i to jest on. Piękny. Cristiano Ronaldo Al Nassr. I wraz z nim niesamowity Mandanda, matko jedyna. 88 overa. No dobrze, dobrze, ale to już jest dobry prognostyk. Kilka rzeczy trzeba zrealizować i nie wiem, jak to ułożymy. Dobra, 3 razy 85 plus, mamy informa. I będzie walkoucik, SP Anglia tu jeszcze. Co, czekaj, czekaj, SP Anglia walkout, to może być Bellingham? Poniosło mnie. Declan Rice, on ma SP na informie, ale mnie zrobili teraz. Przechodzimy do kolejnej paczki, 10 razy 83 plus. Tutaj wygląda mi na Gündogana 87. Pytanie, czy będzie podwójny walkout? Nie będzie, dobrze, dobrze. Albo właśnie niedobrze, chyba że informy. O, i to już jest git. Kolejna paczka 10 razy 83 plus. No znowu będzie inform, aha, tym razem z Gündoganem. Okej, okej. No i zobaczmy, Gündo, Gündo. Tyryrym. I teraz jaki inform? Czy będzie jakaś perełka? Czy będzie lipa? Będzie, słuchajcie, Ricardo Horta 86, więc do zapomnienia. 3 razy 85 plus. Gdzie są Berzy? Gdzie są Berzy? To mi wygląda na jakąś Irenę. Okej, widzę się. Czyli pewnie Barcelona, Liga F. Pytanie, czy tutaj pojedynczy walkout. Kurczę, to jakieś iwki. Iwki, iwki. O kurde, no to jest to, czego oczekiwaliśmy. No to jeszcze jedna, moi drodzy, paczka. 3 razy 85 plus. O mój Boże. Ciężko z tymi urodzinowymi kartami widzę. Ale jest, jest. Oj, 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 jaki piękny. Ho, ho, ho. Totalna dominacja z Leicester. Bruno Fernandesa. Zresztą w każdym ostatnim meczu to wszystko Bruno robi. Ale z drugiej strony pewnie dlatego, że stara się o przedłużenie kontraktu.
Okej, moi drodzy, przechodzimy do nagród za FC. 10 winków podczas nagród. W końcu mamy pewien pro... Ej, 2 z 4 są piki? Na to o tym nie wiedziałem. Tego się nie spodziewałem, że dadzą dwa piki z czterech, a tu proszę bardzo, inform po raz pierwszy. Tutaj wiemy jedno, te piki są wymienne, więc dwa takie wymienne informy to gdzieś 30 tysięcy coinsów, więc o tyle dobrze, ale w końcu, słuchajcie, wbiliśmy te 10 winków, no bo w zeszłym tygodniu 3 razy 9 winków. Nie wyglądało to dobrze, biorąc pod uwagę, że jeszcze prędzej robiliśmy po 11 winków. Tutaj pani Debinia będzie tą najlepszą. A właśnie, bo teraz są te dwa piki, więc zobaczymy, co teraz będzie. Kluczem są jednak te piki. Tutaj są, słuchajcie, te karty urodzinowe i tutaj mam nadzieję, że jakiś Ronaldinho wleci. No chyba nie, chyba... O, Antonia Silva. Już jest progres. O, ikona! Van Bastena. Mieliśmy jakieś małe problemy z kamerką, ale wracamy z ikoną Van Bastena, więc jest ciekawie. Może będzie jeszcze ciekawie, jak będzie kolejna ikona, moi drodzy, ale jest tylko i wyłącznie Nusa. Patrzymy, co w drugim. Marchisio! Oj, oj, oj! I Marchisio wjedzie chyba do pierwszego składu, moi drodzy, więc doskonale, doskonale. Jeżeli chodzi o Van Bastena, moi drodzy, około 130 tysięcy, power shotciki, nie ma nowych drivenów, więc raczej odpuszczamy, ale potężny Marchisio, pół miliona końców, no i pierwszy skład. No i teraz, moi drodzy, nic innego jak João Neves schodzi i wchodzi potężny Marchisio, więc po zrobieniu Yaya Touré do środka pola jeszcze wjeżdża Marchisio i to wygląda doskonale. To wygląda, moi drodzy, doskonale i lecimy na paczki. Nie reagujmy. Paczki z trzema informami. O kurcze. Serio, nadal może nie być walkoutu w takiej paczce? Jak widać, może nie być. Jeszcze trzy duplikaty, 3 razy 8, 5 plus. Może druga paczka, moi drodzy, i będzie lepiej. Zobaczmy. I tu nie ma walkoutu. No niestety, no niestety. Jest lipa. Na 6 kart z informami brak walkoutu, ale może tu będzie lepiej. Zaczynamy od 10 razy 8, 4 plus wymiennej. Mamy PO i Hiszpanię, czyli będzie Carvajal. Czy jest szansa na podwójny walkout? Uff. Chociaż tyle dostaniemy, że będzie podwójny walkoucik. I zobaczmy. Robert Lewandowski. Proszę bardzo, strzelec bramki z Atletico Madryt. Wspaniały comeback tutaj Barcelony. Katalończycy pokazali naprawdę niezłą klasę. No i już chyba ten kierunek Mistrzostwo La Liga coraz bliżej. No a teraz, proszę Państwa, paczka 20 razy albo 2 razy 88, bo później nie wiadomo jak z duplikatami. O kurczę. Mam wrażenie, że znowu Robercik plus Inform, więc zobaczymy, czy tutaj będzie nieco lepiej.
Tylko pytanie, czy w ogóle jakiś dobry inform leci. To już jest zagadka. Hudson Odoi to nie jest szczyt marzeń. Niestety, niestety. Dobra, i 20. Razy 82 plus. Bez karty specjalnej. Zła wiadomość, zła wiadomość. Pojedynczy walkout jeszcze. To ja za te 9 winków w zeszłym tygodniu dostałem zdecydowanie lepsze nagrody. Tyle powiem. Dobra, paczki dla ciebie. Mamy pakę za 100 dni, 11 razy 82 plus, w tym gwarancja 8,6 plus. <clears throat> No i powiem tak. Będzie pani Endler. Jeżeli będzie podwójny walkout, to jeszcze ok. W końcu paczka za... No nie będzie. Ale paczka za 100 coinsów, więc tutaj nie będziemy narzekać. Jak najbardziej. Ok, jeszcze jakiś inform do tego wleciał, więc spoczko. Kolejna paczuszka za 16 coinsów, która jest w sklepie, ale tu już nie będzie walkoutu. Niestety. Jakiś inform? O, to jeszcze wypożyczenia. O kurde, gdybym wiedział, to bym miał na FC. A to na drugim koncie ogarniemy już. Tylko że żadna z tych kart się nie przyda prawdopodobnie. Bierzemy Gnabry'ego. No i teraz jeszcze paczuszki 10 razy 8 3 plus. Czy coś się tu podzieje? Kolejny walkout, bramkarz, Francja, czyli Maignan. No dobra, to teraz tak. Nie ma podwójnego informa, więc tutaj jeszcze delikatnie liczymy na informa, którego niestety nie widzę, ale mam jeszcze jedną paczkę 10 razy 85 plus i sprawdzamy, sprawdzamy, sprawdzamy. Uuu, lala. A więc jeszcze birthday. Bramkarz Argentyny. Ok, czyli będzie złota karta, a potem będzie jakiś boom. Martinezik plus. Antonia Silva, kurde. Za często naleci, za często naleci.